Witam w nowym filmie. Dzisiaj będziemy testować nową 700, ale powiem wam na początku, że jak coś wam idzie za dobrze, to znaczy, że coś jest nie tak. Chodzi o moją kamerę GoPro. Wczoraj sobie nagrywałem prezentację tego Fendta i musiałem nagrać ją jeszcze raz z telefonu, bo nie było w ogóle dźwięku. GoPro się zepsuło, nie mam filmu z właśnie prezentacji tego ciągnika i nie mam jeden film jeszcze z siania kukurydzy mi się zepsuł, bo też nie ma dźwięku. Także zapinamy Atlasa i będziemy testować go z... Będziemy testować 700 z Atlasem. No, panie kolego, opuszczaj. Opuszczaj te ramiona. I muszę nagrywać telefonem wszystko, bo nijak nie da się uruchomić mojego GoPro. To jest ogólnie GoPro 8. GoPro 8 ma już kilka lat, ale nigdy czegoś takiego nie było, żeby nie nagrała mi dźwięku. Pierwszy raz nie nagrała mi dźwięku. Jestem tak na nią zły, a ten film tak dobrze mi wyszedł z tego GoPro, że aż byłem w szoku, nie? Dobra, podpinamy Atlasa. No, opuści czy nie opuści? <laughs> No, tak jak widzicie. A, jeszcze jest plan, żeby odpiąć przedni obciążnik, no bo bydlak jest za ciężki do Atlasa. Nie ma potrzeby w ogóle, żeby on tutaj, ten obciążnik był. Jedziemy na lekkie ziemię, więc w sumie to będziecie widzieć filmik z orki tego pola. Tam jest 10 hektarów. Ostatnio brat też urabiał na trochę cięższej ziemi, co można zaobserwować tutaj. Zobaczcie. I zalepiło mu delikatnie tylny wał, ale może się to odklei. Dobra. No. Czekaj. Ja tu odbezpieczę. O, może wskoczy. Jest, dobra. Weszło. Dobra, ja podpinam węże i widzimy się później.
Węże podpięte. Prawdopodobnie widzimy się w polu lub z drogi na pole. Zobaczymy, jak to będzie nam szło. Jeszcze musimy odpiąć Johna od siewnika i zapiąć rozsiewacz, bo musimy jeszcze posiać po orce mocznik, więc do dzieła. Mamy podpięte. Wypuszczamy powietrze z kół. Nie wiem, czy mnie będzie słychać. Wypuszczamy, bo ciągnik nie jest wyposażony w VarioGrip, a przyjechał do nas z ciśnieniem ponad 2 bary. Także no ponad 2 to jest deczko za dużo. Damy mu jakieś 1,3, 1,4 i będzie w porządku. Ogólnie odejdę kawałek, bo głośno jest. Wyposażony jest w opony Michelinki Mach X-Bip, więc fajne opony. Nie mamy takich u nas niestety, a chciałoby się mieć. Ogólnie szerokość jest i taka sama jak tu, czyli 710, tylko że tam są Michelinki po prostu. No, mamy u nas Trelleborgi. Wolałbym, żeby to były Micheliny, ale nie można mieć wszystkiego. Idziemy spuszczać powietrze.
Gdzieś o tak, czy jeszcze niżej?
Podnieś koła do samej góry, tylnie.
Poczekaj, poczekaj, najpierw jedno.
Podnośnik zostaw na razie na końcu. Będziemy jechać, to ustawimy podnośnik. Podnieś koła. Nie tak, nie tak.
No nie, nie, dobra, podnieś, że zrobimy się.
Dobra, i git. I ja będę patrzył do tyłu, a ty włącz sobie nagrywanie pola.
No czekaj, ja sobie już włączę nagrywanie. Od prawej będziemy lecieć, nie?
Tak.
No co, będziemy ruszać pomału, nie?
Tak, tu nie będzie linii AB jeszcze, bo w sumie...
Znaczy nie, my sobie na końcu z tego zrobimy, wiesz? Tą linię sobie wyprowadzimy z... My sobie, Przemek, linię zrobimy od granicy, wiesz?
Tak, tak.
Troszkę bliżej tej strony. Coś tak, się nie przestawi.
Przód wyżej.
Czekaj, czyli tuzem, tak?
Tak, tuzem wyżej. I musisz się zatrzymać, musimy iść ten. O. Jesteśmy na tej działce, z której będzie film z orki, który w sumie już widzieliście. Objechany mamy dookoła. Tato sobie siadł tutaj z przedstawicielem, żeby zobaczyć, jak się tym jeździ. Ja już sobie przejechałem dookoła i powiem wam, że jest moc. <laughs> Jest moc w tym ciągniku. Mogę ją porównać do naszej 900, która ma 330 koni, bo delikatnie nam przypchało agregat, a ciągnik w sumie to zwiększył sobie tylko obroty z 1100 do 1300. Jeszcze wam może nagram coś ze środka.
Zobaczcie, pięknie to wygląda. Ja teraz planuję polatać trochę dronem i będę jeszcze chciał się przejechać w środku, zobaczyć, jak to wygląda. Także tutaj dosyć ładnie się zorało. Tak jak widzieliście na filmie, będzie tutaj siana kukurydza, działka 10 hektarów. Tato właśnie obsiał ją mocznikiem w ilości 200 kg na hektar i ja kończę, bo mi ucieknął i nic nie nagram dronem. Mogę wam powiedzieć, że ciągnik ma 23 motogodziny, tego wam nie powiedziałem w poprzednim odcinku. I chcę, żebyście posłuchali, jak to pracuje, więc ja już nic nie mówię. Także no, maszyna fajna. Bardzo mi się podoba praca tego silnika, bo tak jak mówiłem we wcześniejszym odcinku, silnik kręci się do maksymalnych obrotów 1700, a podczas pracy takiej, jaką tu widzicie, obroty jego wynoszą jakieś 1100-1200, więc bardzo są małe te obroty. Dzięki czemu właśnie no fajnie, fajnie nawet brzmi ten silnik. Myślałem, że będzie gorzej. Po uruchomieniu go w domu to tak inaczej trochę brzmiało. Oczywiście z tyłu słychać, jak hydraulika sobie tam pracuje, ale no mi się podoba. Jeśli by miał dwa koguty, byłoby plus 20 koni. Oczywiście żartuję. Jeden minus, bo mocą porównuję go z naszą 900, ale niestety w 900 oś jest przednia na wahaczu i 900 jest wygodniejsza. Ale mimo to tutaj bardzo jest wygodnie też i oczywiście w kabinie jest ciszej. Dlatego no coś za coś, że tak powiem. Więc ja chyba siadam i powiem wam coś ze środka.
Witam już z kabiny. Spalanie mamy takie, jak widzicie, właśnie przede mną. To jest spalanie godzinowe. A tutaj zobaczcie sobie, ile robimy hektarów na godzinę. Więc ja muszę też patrzeć do tyłu, dlatego tak mówię, bo jest taki plan, że chyba nie będziemy tutaj robić tym agregatem, bo jest na działce za miękko i sunie nam, mamy już zęby ustawione na maksa w górze i sunie nam później na tamtej lżejszej ziemi kawałek dalej, wały tylnie nam suną ziemię i będziemy musieli tutaj najpierw to powałować, bo po prostu jest miękko i no ciężko będzie tym to zrobić. A co do ciągnika, no to powiem wam, że jest fajnie. Jest ciszej niż, porównuję go do 900. Jest ciszej w kabinie, moc jest podobna. Zobaczcie obroty silnika. 1200, 1260, coś takiego. Może go posłuchamy jeszcze. No, chodzi tak jak chodzi. Z zewnątrz to jakoś inaczej słychać. Jest oczywiście nawigacja, kamera. O, tak jak widzicie, już mi zaczyna sunąć na tej lżejszej ziemi. Ja muszę tutaj sobie podnosić, dlatego jest taki plan, żeby to powałować na początek. Później jeszcze i tak nie będziemy siać kukurydzy, więc później jak upadnie deszcz, dodatkowo nam tą ziemię ubije i będziemy mogli wtedy ewentualnie jeszcze raz zrobić atlasem. Znaczy zrobić ogólnie atlasem, teraz tylko tak robię testowo. I no bo pole jest takie mozaikowate. Tutaj na przykład, o, już widzicie, co się dzieje? Zobaczcie. To nie będzie roboty tą maszyną. Będzie trzeba teraz podnieść i tą ziemię rozsunąć, co tutaj zrobiłem. Do przodu. Dlatego musimy to powałować, żeby to wały troszkę ubiły. I wtedy zobaczycie może z tego filmik już później, już naszymi maszynami, jak to będzie chodziło. Jak to było. O, zmieniamy sobie wyświetlacz z przodu, możemy mieć tutaj co chcemy. Nawigacja, tak jak widać, jest i z przodu. Tutaj mamy główny wyświetlacz, tak jak mówiłem, ciągnik miał około 23 motogodzin, jak do nas przyjechał.
No i w sumie to będzie krótki filmik. Chyba że jeszcze coś nagram, jak będziemy wałować. Może przyjedziemy nim wałować. Wyłączyło mi nawigację. Upuściliśmy troszkę powietrza z kół, bo było bardzo wysokie ciśnienie. Czekajcie, zaciągnę hamulec. Pokażę wam jeszcze, jak to wygląda z zewnątrz. Ciężko mi się nagrywa telefonem. Tak jak mówiłem, GoPro mam zepsute. O, tutaj mamy taki piaseczek. Dosyć miękko. Zobaczcie, jak jest miękko. No i nie da rady. Musimy to powałować. Ja tak czułem, że tak będzie, ale myślałem, że po deszczu może pójdzie jakoś fajnie. Dodatkowo mamy, tak jak w domu mówiłem, zaklejony wał z tyłu troszkę ziemią. To i tak w sumie nic tam nie zmienia, bo i tak by nam sunęło. Dlatego ja zawracam. Zmieniamy maszynę i prawdopodobnie będziemy wałować <laughs> tym ciągnikiem. Jeszcze wam może nagram, jak to będzie wyglądało. Tak więc maszyna fajna. A ja wracam do domu. Maszyna poskładana. A więc tutaj sobie możemy cofnąć nawigację. Mamy ten wyświetlacz napędu, tak jak mówiłem, nie musimy wyłączać. Jest automatycznie wszystko. Blokujemy sobie tył, blokujemy przód, chociaż jest nic na nim nie ma. Blokujemy hydraulikę, żeby przypadkowo czegoś nie nacisnąć. O. Przy okazji powrotu powiem wam, włączę sobie tylko jazdę na pedale. Tak. I wybierzemy kierunek, damy do przodu. Jedziemy. Jedziemy. Chciałem wam powiedzieć kilka słów o tym joysticku nowym, bo też już właśnie chwilkę na nim popracowałem. Wiadomo, niedużo, jakoś nie jestem do niego jeszcze przyzwyczajony, ale funkcje, które na nim są, bym zostawił. Tutaj te na dole i to, że można konfigurować każdy przycisk pod własne, powiedzmy, widzimisię, co gdzie chcemy. Ale co do... My ogólnie jeździmy na joysticku, czyli włączamy TMS-a i jeździmy na joysticku w ten sposób, że joystickiem Przyspieszamy sobie i joystickiem sobie zwalniamy. I jak dla mnie obsługa tego joysticka, chodzi o to, żeby przyspieszać i dawać do tyłu, no nie jest dla mnie jakoś wygodne. Musiałbym się przyzwyczaić do tego, ale dużo wygodniej mi się operuje tamtym joystickiem, który mamy w tamtych naszych ciągnikach, czyli mówię o 900 i 800. Po prostu jest mi wygodniej. Nie wiem, czy to tylko moje zdanie takie jest, ale po prostu mówię, co ja myślę. No i tak, no tu jeśli byśmy chcieli dawać do tyłu, ja muszę dwoma palcami ściskać joystick i on mi się wyślizguje, tak? Do przodu jeszcze jakoś ujdzie, do przodu fajnie, przyspieszyć fajnie, ale do tyłu na przykład jakbyśmy z tyłu chcieli, no to za każdym razem naciskamy na przycisk aktywacji jazdy, tak? No i to nie jest zbyt wygodne, trzeba by jakoś tą rękę ustawiać. No, teraz na przykład chcę do tyłu, to naciskam cały czas ten guzik. No to niby w niczym nie przeszkadza, ale denerwuje. Denerwujący to jest po prostu, tak? Także joystick jak dla mnie na minus. Więcej w sumie, wszystko w sumie reszta jest fajne. Ten wyświetlacz z przodu też jest spoko, bo można sobie na nim wyświetlać inne funkcje niż tylko nawigację. I co tam jeszcze mogę powiedzieć? Tutaj jest standardowo, tak jak w każdym Fendzie, rewers, czyli możemy sobie zmienić kierunek jazdy spod kierownicą. No i poza tym wszystko jest fajnie, ciągnik fajnie chodzi, moc ma. Na pewno jest mocniejszy od naszej 800. Od 900 pewnie nie, no bo wiadomo, 900 to 900. Ale od 800 jest mocniejszy, to już mogę powiedzieć. I chodzi mi oczywiście o silnik, bo uciąg to pewnie będą miały podobne, ponieważ waga tych ciągników jest taka sama prawie, licząc bez odciążników. Jeśli byśmy je dociążyli, to też by było to samo, tak? Tak więc no, nie będę was zanudzał. Też jadę, mam telefon w ręce na drogę główną. Nie będę się wygłupiał, nie będę z telefonu nagrywał. Jeśli miałbym GoPro, no to wtedy byłoby inaczej. A w tej chwili ciągnik fajny, joystick bym wymienił, a reszta jest fajna. Także Na plus silnik za to, że pracuje na niskich obrotach podczas pracy. Fajnie to brzmi. Mam niedomknięte drzwi, dlatego troszkę mi stukały. O, teraz od razu jest ciszej w kabinie. Tak. Wszystkie ustawienia, radio, klimatyzacja mamy tutaj, czyli musimy sobie nacisnąć i teraz sobie ustawiamy, ile chcemy temperatury. Tak, radio chyba jest wyłączone. O, nawet nie wiem, jak się włącza, jeszcze nie było mi potrzebne. Jesteśmy ponownie w polu. Tak jak powiedziałem, na Atlasa jest za miękko, a że nie mamy innej roboty jako tylko tą, co właśnie mamy, no to zapięliśmy do <laughs> ciągnika o mocy 300 koni wały. No i sobie robimy, tak? O, zobaczcie. No wały też nie są małej szerokości, bo mają 6 metrów ponad, także zobaczcie, jak pracują. Fajnie nam ubijają ziemię i przy okazji pomieszają nam mocznik, który poszedł na orkę i będziemy mogli tutaj za niedługi czas siać kukurydzę, ale jeszcze się nie śpieszymy, bo zapowiadają troszkę ochłodzenie i deszcz. Teraz zobaczcie sobie, jakie mamy spalanie na hektar. Tak to wygląda. 2,9, 2,8 litra. Obroty 1200 na silniku. Mamy, pole nie jest objechane dokładnie dookoła, więc nie mamy zaznaczonej działki, więc aktywować auto zawracanie muszę z przycisku Go, ale ogólnie można tak zrobić, że jeśli mamy już objechaną działkę, to wtedy na uwrociu ciągnik sam nam automatycznie zawraca. To też mamy w naszej 900, więc to nic nowego. Coś jeszcze miałem powiedzieć. O, miałem właśnie was przytrzymać do tego miejsca na polu. Za chwilę zobaczycie, o co mi chodzi. Nie wiem, czy to widać na kamerze. Tutaj w tym miejscu jest delikatnie jaśniej na polu. To znaczy, że jest lżejsza ziemia i wały nam, o, zobaczcie, co nam robią wały. Tutaj mam tempomat wolniejszy, żeby ciągnik tak szybko nie jechał, bo by nam ta ziemia poszła nad wałami. Ja i tak jeszcze sobie zwolnię delikatnie. To jest takie koło na tym polu właśnie z takim piachem, gdzie topił nam się nawet Atlas. Zobaczcie, co robią te wały i zastanawiam się, czy nie przyjść tutaj na tej działce na uprawę bezorkową. Przynajmniej nie na całej działce, bo tu jest 30. Przynajmniej na tej części działki właśnie, gdzie jesteśmy, gdzie jest ten taki piach.
I zobaczcie, co robią wały. One nam to ubijają i po tych wałach musi upaść deszcz, żeby nam to jeszcze troszkę ubił, żebyśmy mogli użyć naszego Atlasa i by to wtedy fajnie wyglądało. Zobaczymy. Tutaj sobie, jak już się kończy nam piach, przełączam sobie tempomat na drugi i wtedy ciągnik nam będzie jechał 10 na godzinę. O, tak jak mamy ustawione, też w każdej chwili możemy sobie za pomocą tego pokrętła ustawić prędkość na tempomacie, tak? Jedziemy do końca. Jeszcze Wam pokażę, jak sobie ciągnik zawraca sam. Chociaż to już było. Chyba na TikToku jest filmik, jak 900 sama zawraca u nas. Tu mamy kamerkę z tyłu, kamerka z przodu. Do niczego ona nam jest w tej chwili niepotrzebna. Można, jak widać, jeszcze mieć kilka kamer, nie wiem do czego, ale można. <laughs> Ogólnie dużo jest tutaj funkcji. O, zobaczcie, teraz jesteśmy już w dalszej części pola. Zobaczcie, jak pracują wały. Całkiem inaczej już niż przedtem. Tak. I teraz sobie włączymy ten wolniejszy tempomat. Naciśniemy przycisk Go i wszystko się dzieje samo. O, zobaczcie. Teraz już możemy sobie przyspieszyć do 10,5, tak jak mam ustawione, szybciej nie trzeba. Także zabawka, to jest po prostu zabawka. I no co mogę więcej powiedzieć. Tutaj ładne, kolorowe przyciski. Każdy można sobie przypisać, do czego tam chcemy. Chodzi mi o te. Tak? Chyba tak? Czy nie tak? Chyba tak. Fajnie chodzą te wyświetlacze. Czekajcie, muszę wyjść z nawigacji. O. Fajnie chodzą, bo chodzą bardzo płynnie, nie ma żadnych przycięć czy coś takiego. Zobaczcie. Możemy też sterować za pomocą tego pokrętła.
No i co tu dużo mówić, no. Zabawka. Zabawka za pieniądze jakie, tak to sobie możecie sprawdzić, bo na stronie Fendta jest konfigurator. Każdy może sobie skonfigurować pod własne widzimisię taki ciągnik, także też inny model. Na plus podłokietnik jest fajny, większy niż w tamtych modelach. Na minus joystick, tak jak mówiłem. Zmienimy sobie prędkość tempomatu, bo wjeżdżamy na piach, żeby nam się ziemia przez wały nie przesypywała, bo ciągnik tego nie poczuje, a możemy coś urwać. Ok. Nie mamy jeszcze planów na siew kukurydzy. Nie wiem, kiedy to będzie. Jakiś film z siewu, tak jak mówiłem na początku, że jeden film z siewu mi się zepsuł, bo GoPro nie nagrało dźwięku. Więc nie będzie tego filmu. Będę musiał nagrać to od nowa. I co mogę powiedzieć? Robimy co mamy do roboty. Zjeżdżamy, oddajemy ciągnik. I tyle. I bierzemy się za swoje zabawki, które mamy w domu. Ten ciągnik w sumie jest delikatnie dla nas za duży, jeśli byśmy chcieli go wymienić za naszego John Deere'a. Jesteśmy już w domu. Będziemy robić przeciąganie liny. 8 Fendt 933 VS Fendt 728 nowy. I tak, nasza 900 waży 10 ton, 10 ton 940, a no 900 waży deczko więcej. A tamten waży bez przedniego obciążnika 10 ton 600. Tak więc ustawiam się i zobaczymy. Wjeżdżamy jeszcze na wagę 700 bez obciążnika. I tak jak mówiłem, 10 600, 900 waży bez obciążników 10 900. Tutaj mamy obciążniki w kołach tylko. 3, 2, 1. Dobra, czekajcie. Dobra. I jest git, nie? 1 do 1 mamy. Chłopaki chcą się jeszcze pobawić chyba. Naciąg! Naciąg z prawej.
Dobra! Uuu. <laughs> Ale jest git. Dobra, koniec zabawy. Już, już! Tak to wygląda. Można by było powiedzieć, że jest porówno. 933 jest delikatnie cięższy. 728 nowe 300 koni. Nowe 300 koni można porównywać ze starą 900, tak? Także wiemy, co chcieliśmy wiedzieć. To by było na tyle w tym filmie. I do następnego, cześć!